Witam Państwa na kolejnych ćwiczeniach. Dzisiaj taki ciekawszy przykład. Będzie tylko jeden, ale za to taki powiedzmy troszeczkę może dłuższy, nie wiem czy dłuższy, zobaczymy. Polecenie jest następujące. Weźmy sobie przykład. I mamy tak, wyraź funkcję negacji iloczynu oraz sumy wyłącznie za pomocą operatora A, taki trójkącik do góry nogami B jest równe A prim B oraz stałych 0 i 1. Stałych 0 i 1. Posługując się stałymi 0 i 1 oraz operatorem ten trójkącik oraz operatorem zapisz funkcję logiczną A plus B prim C. A plus B prim C. Ok. No i rozwiązanie. Dobra, weźmy sobie, przypiszmy sobie na początek ten nasz operator. Mamy, że A operator B jest równe A prim B. Ok, no i teraz po kolei wszystkie te funkcje, które mamy zapisane w tym poleceniu, będziemy sobie próbowali zapisać tak, żeby były wykorzystane tylko i wyłącznie, tak żeby był wykorzystany tylko i wyłącznie ten operator trójkątny, powiedzmy. Tak, czyli nie mamy do dyspozycji, przykładowo, nie mamy do dyspozycji negacji, nie mamy do dyspozycji sumy i iloczynu. Mamy do dyspozycji tylko i wyłącznie taki operator. Tak, czyli zobaczcie, przykładowo mamy A'.
Mam funkcję negacji A'. A' w naszym operatorze, zobaczcie, że nasz operator realizuje mnożenie, przy czym pierwszy element tego mnożenia, pierwszy składnik tego mnożenia musi być zanegowany. Tak, czyli zobaczcie, mamy A' razy B. A' możemy sobie wymnożyć przez jedynkę i to nie zmienia jej wartości. Tak, to dalej jest A'. I zobaczcie, że wtedy, jeżeli mamy w tej kolejności zapisane, to A' razy 1 realizuje dokładnie to działanie, gdzie B wynosi 1. Tak? Czyli możemy sobie w tym przypadku zapisać, że to jest po prostu A, ten operator 1. A operator 1. Na tej samej zasadzie będziemy chcieli przeprowadzić wszystkie operacje. Tak? Będziemy się zastanawiać, jak to zrobić. Ok, weźmy sobie w takim razie dalej AB. Niestety nasz operator musi mieć na pierwszym miejscu negację. W związku z tym musimy sobie tą negację do tego pierwszego elementu wprowadzić. No i zobaczcie, zrobimy to po prostu stosując podwójną negację. Weźmiemy sobie w takim razie, że to jest A' prim razy B. Gdyby w tym miejscu była tylko jedna zmienna, jakieś powiedzmy C, gdyby C było równe A', to mielibyśmy wtedy, że to jest to, co jest pod tą negacją, pod tą jedną negacją, operator B. Czyli zobaczcie, możemy to zapisać, że to jest A' operator B. Tak, czyli to jest ta pierwsza zmienna, prim razy B. Czyli mielibyśmy, gdybyśmy chcieli to podstawić tutaj do tego działania, to mielibyśmy A' prim, trójkącik B. Czyli dokładnie mnożenie B, czyli dokładnie to, co mamy w tym miejscu. No ale my nie możemy wykorzystać negacji, bo w poleceniu jest napisane, że mamy wyłącznie używać operatora tego trójkątnego. W związku z czym A' również trzeba na coś zamienić. Ale my już ten wzór znamy, bo A' wykorzystane jest w tym miejscu. Czyli mamy, że A' zamieni nam się na A operator 1, tak? I dalej operator B. To jest takie zadanie, żeby się właśnie zastanowić, trochę popróbować, pokombinować z tymi działaniami. Ono to też powiedzmy ułatwi nam potem poruszanie się w tej algebrze, zwłaszcza że będziemy właśnie przypisywać funkcje do różnych innych postaci. Nie chcę tutaj też wybiegać mocno z tym, co będziemy robić na następnych wykładach, ale chodzi o to, żeby po prostu swobodnie się poruszać w tych działaniach i rozumieć, na czym one polegają. Ok, to teraz zobaczcie. Dalej mamy sumę A plus B.
Nasz operator realizuje mnożenie, a nie dodawanie. W związku z czym w pierwszym kroku, co musimy zrobić, to zastanowić się, w jaki sposób zamienić dodawanie na mnożenie. W taki sposób umożliwiają nam prawa de Morgana. Czyli A plus B zamieni nam się w tym przypadku na A' B' negacja. A' B' negacja. Tak? Czyli teraz tak, po kolei będziemy sobie zamieniać negacje, które mamy w tym zadaniu, tak żeby te negacje zamieniać i zapisywać za pomocą tego operatora. Gdyby to w środku A', B' było jedną zmienną, to zobaczcie, jakieś C. Mamy w takim razie, że to jest C'. C' byłoby zapisane w ten sam sposób, co tutaj. Czyli zobaczcie, mamy w tym przypadku, że to jest A', B', ten nasz operator i 1. No ale dalej tak też nie może zostać, tak? Mamy A', B'. Czyli zobaczcie, pierwszy element naszego mnożenia się zgadza, a drugi element się nie zgadza. Możemy sobie to przepisać w takim razie w ten sposób, że to jest A, trójkącik, B'. A, trójkącik, B'. No i ten trójkącik 1. Tak, zobaczcie, że B' nam nie może zostać, ale B' możemy wykorzystać znów z tego pierwszego, które sobie zapisaliśmy. Czyli możemy zapisać, że to się dalej równa A, trójkącik, w nawiasie mamy B, trójkącik 1, bo to jest negacja, czyli B', i to wszystko jeszcze trójkącik 1. Ok, no to mamy zrobione mnożenie, mamy zrobioną sumę. No to jeszcze został ten element, który jest tutaj na końcu, czyli ta funkcja logiczna a plus b' c. Tak, i to jest ten najdłuższy, powiedzmy, a plus b' c, najdłuższy element, który mamy do zrobienia. Ok, w pierwszym kroku nie będziemy zamieniać tego, co jest tutaj. Zostawimy sobie to na sam koniec, to i tak gdzieś tam po drodze nam wyjdzie, że to jest po prostu B operator C. Natomiast w pierwszym kroku, zanim tam przejdziemy do tego, co jest powiedzmy w tych poszczególnych działaniach, zamienimy sobie dodawanie na mnożenie i zrobimy to dokładnie tak samo, jak to zrobiliśmy tutaj. Tak? Czyli zobaczcie, dodawanie zmienia się na mnożenie i każdy z elementów w takim razie musi być zanegowany. Czyli mamy w takim razie, że to jest A' razy B' C prim i jeszcze całość prim.
Tak, na tej samej zasadzie jak wcześniej. Gdyby tu w środku była tylko jedna zmienna, jakiś na przykład d, to mielibyśmy, że to jest d', w związku z czym możemy sobie zapisać, że ten środek, czyli a' razy b' c' trójkącik jedynka. I w ten sposób pozbyliśmy się tej pierwszej negacji. Dalej zobaczcie, że mamy a' razy b' c', ale tu już jest mnożenie i ten pierwszy element nam się zgadza z tym, co mamy w naszym operatorze. Czyli możemy sobie dalej zapisać, że to jest równe a trójkącik b' c prime trójkącik 1. No ale oczywiście primów nie możemy zostawić. Idziemy w takim razie dalej. Tak, czyli to się dalej równa. I zobaczcie, tak samo jak do tej pory. Gdybyśmy założyli, że w środku jest jedna zmienna, to możemy znów skorzystać z tej negacji i możemy zapisać, że to jest a trójkącik b' c trójkącik 1 i trójkącik 1. No i zostało nam jeszcze pozbycie się tego jednego prima i tak jak mówiłam tu na samym początku, b' c pasuje nam idealnie do tego, co mieliśmy wyjściowo, w związku z czym możemy sobie zapisać, że to jest a trójkącik, dalej mamy b' c, czyli to jest b trójkącik c, trójkącik 1 i jeszcze całość trójkącik 1. No i to kończy to zadanie. Mam nadzieję, że było ciekawe.